Kluczowymi elementami każdej inwestycji budowlanej są terminowość i odpowiednia kolejność prac. Jeżeli już na początku budowy którykolwiek z wykonawców notuje opóźnienie, dotyka ono wszystkich pozostałych, zmuszając do przesunięcia planów. Dlatego tak ważne jest terminowe dostarczanie materiałów na plac budowy. Blachprofil 2 dostarcza swoje produkty klientom za pomocą własnej floty transportowej. Stanowi ją ponad 50 samochodów ciężarowych o łącznym tonażu około 1000 ton. Biało-czerwone auta BP2 realizują dostawy na terenach Polski, Słowacji, Czech, Węgier, Rumunii, Litwy, Niemczech, Białorusi i Serbii. Terminowe dostawy stali z hut arcelormittal, zautomatyzowana produkcja w zakładach BP2 i doskonała logistyka transportu decydują o sprawnej realizacji zamówień. Ale to nie wszystko. Stworzyliśmy nowoczesny system elektroniczny, który zapewnia pełną kontrolę nad zamówieniem. E-profil dostępny jest dla naszych klientów z poziomu komputera lub dedykowanej aplikacji mobilnej. Za pomocą e-profil w każdej chwili można sprawdzić aktualny status zamówienia, lokalizację GPS dostaw, najnowszy cennik, dedykowane oferty z rabatami, a także pobrać niezbędne dokumenty i faktury. System umożliwia także łatwe i błyskawiczne składanie zamówienia oraz jego korekty i modyfikacje. Szczególnie pomocny dla naszych dystrybutorów jest moduł tworzenia kalkulacji cenowej i oferty dla swojego klienta końcowego. E-profil został także wyposażony w optymalizator dachów. Narzędzie, które pozwala na proste i szybkie wyliczenie potrzebnego materiału do pokrycia konkretnego dachu, a tym samym ograniczenie ilości odpadów i niepotrzebnych kosztów do niezbędnego minimum. Wejdź do strefy klienta na naszej stronie internetowej, gdzie możesz zalogować się do platformy e-profil lub pobrać aplikację. Jeśli chciałbyś otrzymać dostęp do programu e-profil, skontaktuj się z naszym przedstawicielem handlowym.